Ludzie, którzy faktycznie spali ze swoim przyrodnim lub rodzonym rodzeństwem, jak do tego doszło i w jaki sposób wpłynęło to na waszą relację? Mój starszy brat spotykał się z naszą starszą przyrodnią siostrą. Miał wtedy piętnaście lat, a ona około trzydziestu. Mama była wściekła, kiedy się o tym dowiedziała, a ojczym udawał, że nic się nie dzieje. Siostra była swego rodzaju sponsorką mojego brata. Kupowała mu mnóstwo rzeczy, zabierała na wycieczki albo na imprezy, załatwiała narkotyki i przede wszystkim z nim spała. Mama jest przekonana, że umawiała się z moim bratem tylko po to, żeby zrobić jej na złość. Nie wiem, ile w tym prawdy, ale wcale bym się nie zdziwiła. Z mamy też jest niezłe ziółko. Żeby się odegrać na mężu za to, że do tego dopuścił, przespała się ze swoim pasierbem. Nie martwcie się, nadal jestem w trakcie terapii. W liceum znałem gościa, który był ze swoją dziewczyną od jakichś sześciu miesięcy, zanim ich rodzice z dupy postanowili się pobrać, chodzili ze sobą od miesiąca. Jakiś czas później próbował umówić mnie ze swoją siostrą, chwaląc się, że ta potrafi się zająć sprzętem. To dopiero było dziwne. Spałem z moją przyrodnią siostrą. Wpadła do miasta, żeby odwiedzić ojca, więc wyszedłem na zewnątrz, chcąc pomóc jej z bagażami. Zostałem przywitany jednoznacznym spojrzeniem i od razu wiedziałem, że wpadłem po uszy. Przez półtora tygodnia byłem grzecznym chłopcem i starałem się zachować dystans. Ojczym i jej bracia ostrzegali mnie, żebym nawet nie patrzył w jej stronę, nie zapraszał do siebie przyjaciół i przede wszystkim nie robił niczego niestosownego. Nawet nie miałem takiego zamiaru, ale to był pierwszy raz, kiedy ktoś patrzył na mnie z takim pożądaniem. Ostatecznie uległem i przez resztę miesiąca spotykaliśmy się w tajemnicy. Byliśmy młodzi i głupi, zakochaliśmy się i myśleliśmy, że uda nam się to ukryć. Dostałem niezłe lanie, kiedy prawda wyszła na jaw. Rodzice zabronili jej do nas przyjeżdżać, ale cały czas utrzymywaliśmy kontakt. Po skończeniu studiów przeprowadziłem się do niej i od tamtej pory jesteśmy razem. Minęło już jedenaście lat, a my dorobiliśmy się pięcioletniej córki i trzyletniego synka. Teraz już nikomu to nie przeszkadza i wszyscy sobie z tego żartujemy. Moi rodzice są przyrodnim rodzeństwem. Byli razem już jako nastolatkowie, zanim ich rodzice się poznali i postanowili wziąć ślub, robiąc z nich rodzeństwo. Skończyło się na tym, że zamieszkali razem, ponieważ oboje nadal mieszkali z rodzicami, a moi dziadkowie po prostu pozwolili im dzielić pokój. W naszej rodzinie zawsze żartowano, że moja mama jest moją ciocią, ojciec wujkiem, a bracia kuzynami. Nie chodzi o mnie, ale o moją bliską rodzinę. Moja babcia miała trzech mężów oraz czwórkę dzieci, każde z innym facetem. Ojciec mamy wykorzystywał seksualnie ciotkę, starszą siostrę mamy, a swoją córkę. Ich związek trwał latami, aż w końcu babcia postanowiła się z nim rozwieść, a on ożenił się z ciotką. Tym samym kobieta stała się moją przyrodnią babcią, a dziadek wujkiem. Kiedy w końcu zmarł, moja mama powiedziała coś w stylu: nie chcę iść na jego pogrzeb, ale powinnam tam być, żeby wesprzeć moją macochę. Zawsze miała spaczone poczucie humoru. Uwielbiam to. Mój teść najpierw umawiał się ze swoją pasierbicą, a potem, gdy zerwali, poznał i ostatecznie poślubił jej matkę. Nie muszę chyba dodawać, że to jedna z najbardziej niezręcznych historii rodzinnych mojej żony.
Moja mama spotykała się z facetem, który miał syna w moim wieku. Nienawidziliśmy naszych rodziców i spaliśmy ze sobą. Dobrze się bawiliśmy, ale zerwaliśmy, ponieważ brał narkotyki, a ja sobie z tym nie radziłam. Oboje znaleźliśmy sobie innych partnerów i jesteśmy szczęśliwi. Zerwaliśmy wszelki kontakt i nie rozmawiamy ze sobą, nawet gdy widujemy się na rodzinnych spotkaniach. Przespałem się ze swoją byłą szwagierką, czy to się liczy? Jak do tego doszło? Kobieta nienawidziła swojej siostry, mojej byłej żony, która mnie zdradziła. Piliśmy razem przez jakieś sześć miesięcy, zanim stwierdziła, że powinienem ją przelecieć, żeby być kwita. Nasza relacja w ogóle się nie zmieniła. Po prostu znamy się lepiej niż kiedyś. Obecnie oboje spotykamy się z innymi ludźmi i jest tak, jakby nic się nie wydarzyło. Moja żona pieprzyła się ze swoim bratem w moim łóżku, kiedy ja poszedłem spać do innego pokoju. Mieliśmy wtedy gości, którzy byli strasznie głośni, a moje łóżko znajduje się na pierwszym piętrze, czyli tam, gdzie byli wszyscy. Postanowiłem więc położyć się na górze, żeby było ciszej. Obudziłem się jakieś dwie godziny później. Zszedłem na dół po wodę i chciałem dołączyć do mojej żony, ale ona już miała towarzystwo. Jestem prawie pewien, że wygrałbym konkurs na najbardziej gównianą historię o zerwaniu. Wujek mojej dziewczyny związał się z moją mamą i po dwóch miesiącach ją poślubił. Mieliśmy wtedy po siedemnaście lat i strasznie się wkurzyliśmy. Zerwaliśmy przez to na około siedem miesięcy, ponieważ za każdym razem, gdy gdzieś szliśmy, ludzie przypierdzielali się do nas, że jak to tak kuzyn z kuzynką. Ostatecznie wróciliśmy do siebie i wzięliśmy ślub w wieku dziewiętnastu lat. Wyprowadziliśmy się i zerwaliśmy z nimi wszelki kontakt, dopóki nie przyszła na świat nasza córeczka. Do tego czasu i tak byli już rozwiedzeni. Okej, co prawda nie chodzi o moje przyrodnie rodzeństwo, ale o przyrodnią kuzynkę ze strony ojczyma. Zawsze podczas spotkań dzieliliśmy się na dwie grupy. Jako nastolatkowie spędzaliśmy czas razem, aż do niedawna, kiedy dołączyliśmy do elitarnego grona dorosłych. Historia pochodzi z czasów mojej seksualnej świetności, gdy miałem piętnaście lat. Pewnego dnia postanowiliśmy zagrać w Prawda czy Wyzwanie. Dla kontekstu, zanim ich poznałem, wszyscy zdążyli już skończyć dwanaście lat i byłem jedynym białym facetem w naszym gronie. Byłem dla nich bardziej przyjacielem niż krewnym, a do tego zostałem wcześniej przyłapany na obczajaniu jednej z dziewczyn. Na swoją obronę powiem, że miała wtedy na sobie obcisłą sukienkę, która eksponowała jej atuty. Naturalnie więc dwóch pozostałych facetów w grupie kazało nam się pocałować. Przypuszczam, że mieli ku temu własne powody. Ja i ona mieliśmy takie samo podejście do gry, dlatego zrobiliśmy to bez wahania. No, od zawsze byliśmy grupowymi chojrakami i nie cofaliśmy się przed żadnym wyzwaniem. Wszyscy huczeli i wiwatowali, a gdy przyszła jej kolej, kazali nam się znów całować, tym razem przez pięć minut. Nawiązaliśmy niewerbalne porozumienie i znów to zrobiliśmy. Sytuacja eskalowała do tego stopnia, że w końcu grupa wręczyła nam kondom i kazała iść do drugiego pokoju się pieprzyć. Mieliśmy lekkie zawahanie, ale oboje stwierdziliśmy, że walić to raz się żyje. Solidne osiem na dziesięć. Zgodziliśmy się, żeby więcej tego nie robić i pod żadnym pozorem o tym nie wspominać.
Moja historia trochę się różni od pozostałych. Moja przyrodnia kuzynka pokazała mi kiedyś cycki. Wypoczywaliśmy razem przy basenie. Rodziny nie było z nami, a ona po prostu zapytała mnie, czy chcę zobaczyć jej piersi. Zgodziłem się. Miałem wtedy czternaście lat, a ona trzynaście. Zawsze byliśmy blisko i możemy ze sobą porozmawiać o wszystkim. Cieszę się z tego powodu, ponieważ oboje mamy depresję i stany lękowe, więc rozumiemy się jak nikt inny. Straciłam dziewictwo z przyrodnim bratem. Oboje byliśmy w rodzinie zastępczej, a jego pokój był obok mojego. Dzieliliśmy jedynie łazienkę. Ostatecznie rodzice zastępczy się o wszystkim dowiedzieli i go odesłali. Przybrana matka próbowała wpędzić go w kłopoty, mówiąc o tym mojemu opiekunowi społecznemu. Para detektywów zjawiła się w mojej szkole, pytając, czy to prawda. Skłamałam i powiedziałam, że nic mi o tym nie wiadomo. Technicznie rzecz biorąc, miał osiemnaście lat, a oni próbowali wrobić go w napaść seksualną. Nie zamierzałam pozwolić im na zrujnowanie mu całego życia, więc wszystkiemu zaprzeczyłam. Wpadłam na niego wiele lat później, gdy byłam już dorosła. Spędziliśmy wspólnie cały dzień. Do tego czasu miałam już dwójkę dzieci, ale zapewniłam go, że wszystko w porządku i żadne nie jest jego. Sprawiłam tym samym, że zrobiło się trochę niezręcznie. Taka już jestem. Nasi rodzice poznali się na naszym ślubie. Mama była wdową, a mój teść się rozwiódł, więc jeszcze wtedy nie byliśmy przyrodnim rodzeństwem. Pomimo tego ludzie różnie reagują na tę wieść. Wprawiało to w zakłopotanie nasze dzieci, zwłaszcza gdy błagałam je, by mówiły do mnie ciociu. Na przykład podczas zakupów. Nie martwcie się, same były niezłymi rozrabiakami. Moja mama miała najlepszą przyjaciółkę, która nagle zmarła. Postanowiła zaadoptować jej syna, który jest ode mnie starszy. Miałam wtedy osiem, a on osiemnaście lat i po prostu go ubóstwiałam. Zabierał mnie na zakupy, na jedzenie i po prostu spędzał ze mną czas jak z siostrą. Mieszkałam z ojcem, moja mama umarła, oboje dorastaliśmy. Wpadłam na niego, gdy miałam dziewiętnaście lat i powiem jedynie, że był to fajny weekend. Teraz jestem dużo starsza i nadal mamy kontakt, ale nigdy nie wspominaliśmy o tamtym dniu. Razem z adoptowaną kuzynką bawiliśmy się w mamusie i tatusia, a nasze zabawy szybko stawały się poważne. Bardzo często się całowaliśmy. Mieliśmy wtedy osiem lub dziewięć lat i po prostu naśladowaliśmy to, co widzieliśmy w telewizji. Cała rodzina o tym wiedziała, ale nigdy się tym nie przejmowała, nawet żartowali z tego podczas świąt Bożego Narodzenia, kiedy byliśmy starsi. Nasza obecna relacja jest niezręczna, lecz przyjemna. Dogadujemy się całkiem dobrze, ale nie można cofnąć pewnych wspomnień. Zwłaszcza kiedy cała rodzina robiła sobie z ciebie bekę.